I czerpie z niego także zyski. W związku z tym, utrzymując sylwetę Sztokholmu, utrzymując charakter historyczny tego miasta, nikt nie stara się budować w nim wieżowców, ani też na wybrzeżu, a takie są aspiracje, żeby brzeg Zatoki Gdańskiej przystroić wieżowcami. No nikt w szkierach archipelagu sztokholmskiego nie stawia wieżowców, żeby zachęcić żeglarzy do wpływania do, do Sztokholmu. A zatem no może, może popatrzmy się niekoniecznie na, na, na kraje południowe, ale, ale właśnie może zerknijmy na północ tutaj do sąsiadów z nad Bałtyku. Tym bardziej, że mamy w rękach skarb, jakim jest Gdańsk, i trzeba się z nim obchodzić ostrożnie. Dwa słowa już na temat samego opracowania. Kilka plansz pokażę pewnych potencjałów, które wynikają z tych plansz. Żółty obszar, który jest zaznaczony, to są grunty komunalne. I to jest poważna nadzieja i poważny potencjał. Otóż o ile miasto zachowa się mądrze, jest szansa, że ten teren w sposób spójny ocaleje jako, jako no, jednostka która, która, urbanistyczna, która mogłaby rzeczywiście te funkcje rekreacyjne w, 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 w sposób no, taki, jakbyśmy pewnie tego oczekiwali, żeby spełnić. Kolejna, kolejna plansza pokazuje wynikające z, z ochrony ujęć wody ograniczenia w inwestowaniu, a zatem mamy, mamy pewne ważne, twarde jakby ograniczenia, które wynikają z tego, że, że mamy tam po prostu ujęcia wody. Kolejne, które pokazują, kolejna plansza, która pokazuje nam cenne przyrodniczo obszary pasa nadmorskiego. No tu by się trzeba było już odwołać do, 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 do tego opracowania przyrodników. Jeszcze raz mogę tylko Państwa zapewnić, że jest to bardzo ciekawe i że, że ten obszar jest pod tym względem bardzo interesujący. Obszary cenne z uwagi na wartości historyczno-kulturowej też próbowaliśmy w tym obszarze, który żeśmy wzięli sobie jako cel naszego opracowania, ująć to właśnie jako, jako całość, to znaczy nie Jelitkowo, Brzeźno jako osobne obszary warte ochrony, ale jako fundamentalną wartość potraktować właśnie zespół tych, tych, tych budowli, a więc sięgając od Sopotu, od osady rybackiej poprzez właśnie Jelitkowo, Brzeźno, aż po zespół urbanistyczny Nowego Portu i tak naprawdę e, najwłaściwszym byłoby, żeby pomyśleć o tym, jak skomunikować e, twierdzę Wisłoujście z, z, z Nowym Portem, no i dalej pas w kierunku Sobieszewa, Stogów i, i, i Wyspy Sobieszewskiej. Kilka obrazków historycznych, ale te już dzisiaj były pokazywane, więc ja pozwolę sobie je właściwie przeskoczyć i pominąć. Tu mamy dokładnie Jelitkowo. I nad tym może się na chwilę zatrzymajmy, bo, bo ten obraz pokazuje nam widok z rejonu Pachołka na, na tereny, które obecnie są zabudowane. Oczywiście tak, takiego Gdańska już, takiego obszaru między Oliwą a Gdańskiem nie zobaczymy. To, co ja wspomniałem o Przymorzu, że ma tą chociaż zaletę, że bloki, te falowce stoją prostopadle do, do kierunku, do, do linii brzegowej.
No, widać, widać, że jest to chyba zaleta, bo tutaj nawet z tak, z tak wysokiego miejsca jak, jak, jak pachołek, bloki na Żabiance, ten, ten zielony pas odrywają nam jako element krajobrazu nadmorskiego. I jeżeli powstałaby zabudowa wysoka, wysokościowa, jakakolwiek, w linii samego pasa nadmorskiego, a więc wzdłuż plaży, to będzie efekt dokładnie taki sam, to znaczy z górnego tarasu stracimy morze jako, jako element naszego krajobrazu. Kolejna plansza, która pokazuje no już taki, taką złożoną planszę z tych wszystkich, z tych, z tych wszystkich walorów i potencjałów, które przed chwilą Państwu pokazywałem. To, to jest dosyć trudne pewnie w czytaniu, tak czy inaczej pokazuje on zespół, zespół wartości i chronionych walorów. To pominimy. No i taka kolejna plansza zbiorcza, która pokazuje właśnie no już taką syntezę krajobrazową i urbanistyczną. Zmierzam do tego, żeby wskazać na tej planszy miejsca, w których miasto obecnie dopuszcza możliwość zabudowy, a więc zobaczcie Państwo, w skali tego zielonego pasa to są obszary, które się rozrastają, znaczy te, te, te które mogą być zabudowane, rozrastają się dosyć znacznie. No pytanie teraz, jak one zostaną zabudowane? Czy, zostanie, czy będzie to zabudowa rekreacyjna w skali i klimacie uzdrowiskowym, o którym tu mówimy, czy będą to wieżowce i apartamentowce, hotelowce, które tą skalą przytłoczą, przytłoczą otoczenie. Kolejna plansza, która pokazuje już no, taki ogólny pomysł nasz na zagospodarowanie, polegający na tym, że ten cały zielony pas z ograniczeniami, z wyeliminowanymi zagrożeniami zabudowy tej części włączylibyśmy jako zespół zielony, ciąg zielony aż tu, aż tu po Wisłoujście, przy czym warte jest podtrzymanie też te, tych, tych łączników. To zresztą w, w studium uwarunkowań i w studium uwarunkowań i ojej, też kierunków zagospodarowania przestrzennego, tak, jest, jest, pod, jest wyspecyfikowane tak zwane korytarze ostaw tutaj zielone, które, które miałyby być, jak i zaraz się Państwo przekonacie, i one tutaj ulegają pewnej erozji. Nasz, już tak najbardziej syntetycznie pokazując, nasz pomysł sprowadza się do tego, żeby w jakiś racjonalny sposób zachować się, tworząc tą sieć zielonych układów urbanistycznych, takich, które by obejmowały obszar no właśnie całego, całego pasa nadmorskiego. Tu jeszcze dwa, dwa obrazy, które pokazują, pokazują jak właśnie w studium z roku dwa tysiące pierwszym te obszary zielone traktowało, one, one tu są, tu, tu istnieją te połączenia, jeżeli się temu przyjrzymy, zobaczymy, one się gdzieś tu już rozrywają, także, także i to gdzieś nam tutaj eroduje i się, i się, i się rozwarstwia. Przepraszam, bo boję się, że przedłużam, ale no właśnie jeszcze takie zbiorcze zestawienie planów zagospodarowania przestrzennego dla, dla, dla Brzeźna, które pokazują, że w tym miejscu, w tym miejscu mamy możliwość dopuszczenia zabudowy bez ograniczeń wysokości. To jest, to jest, to jest ten fragment, plus ta wysokość, plus ten obszar po dawnym MONie, gdzie miasto no teraz myśli nad tym, czy dopuścić, to jest dokładnie przy, przy, przy promenadzie i tu przy molo w tym miejscu.
Gdzie, gdzie dopuścić zabudowę wysokościową. No nie trudno sobie wyobrazić, że lasek, który to otacza, zostałby jakoś, wydaje mi się, no, rozjechany, bo przecież to trzeba jakoś obsłużyć ten, ten wieżowiec. Właściwie wszystkie te wieżowce, które miałyby tam stanąć, ale też i w obrębie Jelitkowa mamy, mamy tutaj obszary, które pokazują, że, że, że są pewne zagrożenia. Chyba takim najbardziej dramatycznym e, wydaje się być realizowany obecnie przy, przy ujęciu wody przy źródle Świętego Wojciecha taki, taki nowy, nie wiem jak go nazwać, bo to jest taki kloc tam stoi, taki hotel jest budowany i on teoretycznie trzyma skalę drzew, niby jest niski, ale on jest tak brutalnie jakby jakoś wstawiony i tak blisko plaży usytuowany, że, że zdaje się on no, no, no rozsadzać swą, swą skalą i, i masywnością cały ten kontekst parkowy i krajobrazowy, no właśnie pasa, pasa nadmorskiego właśnie na granicy już Sopotu i, i Jelitkowa. Nasz pomysł, ja już bardzo krótko teraz, nasz pomysł tak naprawdę całego projektu społecznego ma, dlatego zwracamy się tutaj do Państwa, przedstawicieli organizacji społecznych. Nasz pomysł ma za zadanie uaktywnić, to się mówi teraz tak, kapitał społeczny, no więc chcielibyśmy uaktywnić ten kapitał społeczny po to, żeby władze miasta zaczęły dialogować ze swoją społecznością. To znaczy, żebyśmy gdzieś w tej drabinie partycypacji społecznej znaleźli się tutaj możliwie najwyżej, a więc żeby to, to, to miasto rozwijało się no, pod jakąś obywatelską kontrolą, albo przynajmniej na zasadach, na zasadach partnerskich. To się odbywa bardzo, bardzo dobrze. W różnych miastach na zachodzie jest to dobrze znane, ta współpraca, ten, ten sposób deklarowania przez miasta pewnych przedsięwzięć swoim mieszkańcom, pomysłów na, na inwestycje, konsultowania ich ze, ze społecznością. To jest akurat przykład Amsterdamu, gdzie jeden z opuszczonych kościołów prze, przeznaczony został na to, żeby, żeby każdy mógł wejść i z dumą sobie obejrzeć, jak w którym kierunku Amsterdam będzie się rozwijał, akceptując bądź nie to, co się będzie działo, mogąc wnosić, wnosić swoje uwagi. Można powiedzieć, że tego typu miejsca no, są w jakimś sensie dumą, dumą także mieszkańców, bo można tam przyprowadzić i rodzinę, i szkoły mogą przychodzić, i wszyscy obywatele tak naprawdę mogą współuczestniczyć w tym, w tym, w tym procesie rozwoju przestrzeni miejskiej. Tam są stanowiska urzędników, którzy jednocześnie, którzy jednocześnie wspierają i pomagają i inwestorów, i mieszkańców w tym, w jaki sposób w, tym, w, tym, w tych procesach rozwojowych móc uczestniczyć i, i się rozwijać. Kolejnym przykładem może być to takim najbardziej po sąsiedzku przykład Hamburga, w którym gdzieś mniej więcej w tym miejscu pośród spichrzów dawnej zabudowy właśnie spichrzowej jest także właśnie taki ośrodek, taki, taki punkt informacyjny, w którym mam makietę, multimedialne stanowiska, mnóstwo publikacji pokazujących, w jaki sposób budować sukces Sukces i ekonomiczny, i urbanistyczny miasta w partnerstwie z, z mieszkańcami, a nie jakby w opozycji do nich. Z sukcesami takimi mogą się pochwalić inne miasta, tu akurat Rotterdam, gdzie, gdzie dawne tereny poportowe rewitalizowane są, bo tego słowa pewnie tu należałoby użyć i ono będzie właściwe, no, w sposób, który, który staje się dumą miast, budynki, które, które mm, tworzą nowe, no, no, nowe, nowe ikony tych miast są tam stawiane i niekoniecznie są to wysokościowce, chociaż jeżeli już miałyby powstawać wysokościowce, no to bądźmy chociaż tak mądrzy jak, jak Paryżanie, którym wystarczyło tutaj postawić raz e, Tour Montparnasse, żeby się zorientować, że może stawianie wieżowców to nie jest najlepsze wyjście. E, jeżeli już w ogóle mają powstawać, to, to powstają one w zwartej, w, w wyspecjalizowanej dzielnicy, a niekoniecznie, no, chciałem powiedzieć byle gdzie, ale, ale Brzeźno to nie jest byle gdzie właśnie. E, takim przykładem niedobrym, e, jeśli chodzi o budowanie wysokościowców, jest, jest Wrzeszcz. Wrzeszcz niestety, ale, ale w mojej opinii został zdewastowany poprzez budowanie, zbudowanie czterech wież, które nie tworzą, nie budują sylwety miasta. One nawet nie są dobrze skomponowane architektonicznie. Tworzą cztery bloki, cztery, cztery, cztery wieżowce, tworzą po prostu potężną bryłę, potężny masyw dewastujący zespół krajobrazowy ulic Matejki i Jaśkowej Doliny. Nie, nie, nie budując jednocześnie w żaden sposób jakoś dynamiki sylwety samego Wrzeszcza. Pomijam już kwestie komunikacyjne i inne, które wynikną z, z, z nadmiernego, wydaje się być, zagęszczenia tej przestrzeni. No tak teraz wygląda sylweta Wrzeszcza, jak się jedzie z Oliwy. To chyba, to chyba nie o to chodziło i nie tak to się powinno robić. Ja jeszcze wracam tu raz do, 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 do kwestii zawodu architekta i urbanisty. No, no tu są, tu są do tego narzędzia, tu się powinno to robić nie, nie, nie na zasadzie urzędniczej decyzji, ale na zasadzie pewnego umiejętnego komponowania przestrzeni. Przestrzeni, którą, jeszcze raz wracam do pomysłu wytyczania ostrej granicy między tym, co zabudowywane i tym, co niezabudowywane, po to, żeby ocalać zielone przestrzenie dla mieszkańców, a nie powodować ich erozję, zabudowując kolejne, kolejne dzielnice. To jest akurat przykład Hagi, ale kolejnym takim przykładem i, i, jest chociażby Berlin, gdzie Senat Miasta Gdańska już nieczynne lotnisko Tempelhof postanowił zachować jako teren zielony dla mieszkańców, jako Internationale Garten Ausstellung. A więc ten taki zielony kierunek, wydaje mi się, jest, jest tutaj ważny. To jest kilka postulatów, które myśmy sformułowali na użytek Brzeźna, ale zakończyłbym tą prezentację tym dramatycznym obrazkiem, który Powstał w Biurze Rozwoju Miasta Gdańska. To jest skala interwencji na przedłużeniu ulicy Hallera, czyli Brzeźno, tu jest osada rybacka Brzeźno, to są, to są pomysły na wieżowce, jeden z, z wielu, bo to nie jedyny pomysł na wieżowce w tamtej skali. W Jelitkowie jeszcze nikt o tym nie myśli, ale boję się, że i takie pomysły mogą powstać, żeby na przedłużeniu ulicy Pomorskiej też zbudować dominantę przestrzenną w postaci wieżowca. No właściwie czemu nie? Jeżeli, jeżeli tu, to dlaczego nie, dlaczego nie tam? Yy, to wszystko, dziękuję bardzo.